Witajcie, jam jest Zielicha. Zajmuję się najstarszą metodą leczenia, ziołolecznictwem. Zbieram ziółka z najbliższego otoczenia, przynoszę je, suszę pojedynczo lub w bardzo małych pęczkach, tak jak właśnie widać. Oprócz ziół, czyli ziela, tego co znajduje się nad ziemią, zbieram również korzenie i kłącza, które suszymy na takich właśnie prażelnicach i na palenisku. Oprócz ziół, korzeni wykorzystywane są również tłuszcze. Tłuszcze niedźwiedzie, borsucze, z bobra. W tym przypadku pokażę Państwu, jak się robi maść na zasadzie dwóch saganków. W jednym saganku jest woda, w drugim jest tłuszcz. Tu jest tłuszcz gęsi, bo jest bezzapachowy i, i właśnie nagietek. Taka wychodzi maść, maść nagietkowa na trudno gojące się rany, na wrzody. Można ją stosować zewnętrznie i wewnętrznie. Można również robić maści świetlikowe z takiego świetlika, maści żywokostowe, które ożywiają kości, regenerują chrząstkę stawową. Bardzo cenne również były suszone owoce, na przykład jabłka, gruszki, śliwki i, i w tym przypadku jagody, gdyż one były naturalnym źródłem słodu, a dodatkowo miały właściwości lecznicze. Jagody były znakomite na ból brzucha, na biegunkę, dodatkowo poprawiały wzrok, a całe ziele jagód było znakomite do obniżenia cukru w organizmie. Tutaj mogę Państwu jeszcze przedstawić zioła, z których są robione syropy na zasadzie mniszka lekarskiego i miodu. Powstaje znakomity syrop na stany przewlekłe gardła, nawilżają błonę śluzową, są formą zabezpieczającą. I jeszcze pokażę naturalny antybiotyk, który był prosem. Proso na wywarze, na mleku było jednym z naturalnych antybiotyków, bo jeszcze znakomitym antybiotykiem był czosnek z miodem i również tłuszcze nakładane na błony i przykładane na piersi czy na plecy. Tłuszcze takie też miały działanie ściągające na stłuczenia, na obicia.
Też były znakomite. Tu przedstawię, pokażę Państwu, jest lipa, lipa i kwiat bzu czarnego. Są to zioła, które działają napotnie i obniżają gorączkę. Takie napary z tego są bardzo dobre. Tu jest glistnik, jaskółcze ziele, wszelkiego rodzaju narosty, brodawki, to zioła właśnie wysuszają. Pokrzywa, zioło krwiotwórcze, witamizujące. Można robić z niego napary, można zjadać na surowo, oczyszcza organizm z toksyn, zapobiega anemii. Wskazana jest do użytku zewnętrznego i wewnętrznego. Babka lancetowata, szerokolistna, wszelkiego rodzaju ukąszenia, działa ściągająco. Fajnym ziółkiem jest również krwawnik i tasznik, bo są to zioła właśnie przeciwkrwotoczne. Można je na krwawienia z nosu, na jakąś rozciętą ranę stosować. Można również krwawnik pić, bo fajnie reguluje procesy wewnętrzne organizmu. Dla osób z małą krzepliwością krwi jest bardzo wskazany. Tutaj mamy kobylak, zioło, które jest stosowane w dolegliwościach żołądkowych i ostrych biegunkach. Serdeczniki i głogi, zioła, które wspomagają pracę naszego serca. Bardzo fajną rzeczą również jest, albo są, powiem, zioła, które zawierają bardzo dużo olejków eterycznych. One właśnie na bazie oleju lnianego tworzą formę mazideł, formę zapachową, a dodatkowo na przykład w przypadku lawendy działają uspokajająco, w przypadku dziurawca tworzą mazidła, które zapobiegają reumatyzmowi. Dziurawiec taki jest również fajnym antydepresantem, a także jest żółciopędny i żółciotwórczy, czyli jest na wątrobę. Oprócz tych ziółek mogę pokazać zioło, które jest nazwane afrodyzjakiem w postaci ziela. Jest to właśnie lubczyk. Mówiono, że można kiedyś komuś zadać lubczyk, jak się chce ktoś zakochać. A ogólnie powiem tak, że lubczyk ma właściwości oczyszczające drogi moczowe. Stąd właśnie skojarzenie, że lubczyk to jest właśnie na miłość. Bardzo fajną rzeczą są również korzenia i, jak wspomniałam, i kłącza, bo korzenia w tym przypadku tataraku, świeżo wyciągniętego z wody, były znakomitym źródłem słodu dla dzieciaków. Dzieciaki to zjadają, a dodatkowo wspomaga pracę nerek i ma bardzo przyjemny, przyjemny zapach.